Cześć! Witajcie w Ugotowani TV. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam przepis, który przez wiele lat, a właściwie przez całe moje dzieciństwo gościł w naszym rodzinnym menu. Niektórzy pytając, co jedzą, jak usłyszeli, że jest to sałata z jajkiem, to robili dziwną minę, jak można surowe żółtko zmieszać ze śmietaną. A otóż tak naprawdę wcale nie mieszamy surowego żółtka. Zobaczcie, jak przygotowywało się w rodzinnym naszym domu moją ulubioną sałatę. Przygotowania zacznijcie od wstawienia dwóch jajek, niech gotują się na twardo, a Wy w tym czasie umyjecie sobie sałatę. Kiedy ten etap jest już gotowy, sałatę rwiemy do miski. Sałaty nie kroimy, tylko rwiemy w dłoniach. Przygotowanie tej sałatki powinniście zacząć nie wcześniej niż 15-20 minut przed podaniem. Jeśli sałatka będzie leżała dłużej z octem i ze śmietaną, to zrobi się z niej taka przysłowiowa ciapa, a nam chodzi o to, żeby sałata była jędrna, ale krucha. Teraz sałatę polewam octem. Ja używam albo octu jabłkowego, albo ryżowego, albo winnego. Nie używam octu spirytusowego praktycznie w ogóle w kuchni. Delikatnie skrapiam, możecie zamienić sobie na sok wyciśnięty z cytryny, jeśli tą sałatę mają też jeść dzieci. Delikatnie też solę, ale to nie może być dużo soli, bo sól i ocet mają tutaj tak naprawdę zadanie niesmakowe, chociaż też będą wyczuwalne w całej sałatce, ale mają zmiękczyć naszą sałatę. Teraz całość dokładnie wymieszam. Odstawiam na bok i zajmę się sosem. Jajka są ugotowane na twardo i wystudzone. Przekrajam je na pół. I żółtka wrzucam do miseczki albo do jakiejś wysokiej szklanki, pojemnika, w którym będę mogła je utrzeć. Dodaję teraz do tych żółtek cukier i generalnie sprawdza mi się taka zasada, że na każde jajko dodaję 2 łyżki cukru i tym razem dodam 4 łyżki cukru, ponieważ były 2 jajka. Ale na koniec, jak już to wymieszamy ze śmietaną, warto będzie sprawdzić, ponieważ każdy cukier jest inny, to znaczy każdy cukier zawiera inną ilość cukru w cukrze. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Teraz dokładnie to łyżką albo widelcem ucieram.
Kiedy żółtko jest już utarte właśnie w taki sposób, że cukru nie czuć już pod łyżką, a to naprawdę trwa chwilę, dodaję do tego śmietanę. Dodaję śmietanę 12% albo 10%, jak uda mi się taką kupić. I raczej nie zamieniam w tym przepisie śmietany na jogurt naturalny, bo różnica to tylko 2% tłuszczu, a ze śmietaną moim zdaniem smakuje po prostu lepiej. Całość teraz bardzo dokładnie wymieszam do uzyskania jednolitego sosu. Sos ma już kremową konsystencję, sprawdźcie do smaku, powinien być słodki. Pamiętajcie też, że dodamy go do sałaty, która jest delikatnie posolona, więc sos może być słodszy niż Wam by się mogło na początku wydawać. Oczywiście tą sałatę też możecie przygotować bez cukru. Tak u nas w domu też się jadało, połowa jadła z cukrem, połowa bez cukru i wtedy po prostu żółtko samo ucieramy bez cukru, a dalej postępujemy już tak samo. Odstawiam sos i zajmę się teraz jajkami. Białka kroimy w drobną kostkę. Do sałaty wlewamy sos i dokładnie mieszamy. Jak mogliście zauważyć, sałata zmniejszyła swoją objętość, ale nadal jest jędrna i właśnie o taki efekt nam chodzi. Do sałaty dodajemy teraz pokrojone białka i wymieszamy. Jednak jeśli chcecie podać ją gościom i chcecie, aby ładniej się prezentowała, to część jajek odłóżcie i posypcie nimi już przygotowaną, przełożoną do salaterek sałatę. I gotowe. Sałatka jest naprawdę wyśmienita, pasuje do każdego rodzaju mięsa, do sosów, do mięsa pieczonego. Bardzo fajnie sprawdza się też na grillu. Gorąco zachęcam do wypróbowania przepisu i życzę Wam smacznego.